Mam na imię Paulina, mam 20 lat, ważę 140 kg. Mój wzrost to jest 1,76 m, moje BMI wynosi 43. Moja otyłość zaczęła się w przedszkolu. Dzieci dawały mi znak, wyzywały mnie, prześladowały, nie chciały się ze mną bawić, po prostu ode mnie uciekały. Byłam taką dla nich rozrywką, można powiedzieć, że zawsze byłam potworem. Panie to widziały, tylko trudno było z reakcją, bo przecież to są dzieci. Zawsze wracałam do domu z płaczem. Było naprawdę ciężko, jak teraz na to patrzę, ile przeszłam i jak sobie z tym poradziłam. W domu moja mama zawsze reagowała. Moja mama zawsze robiła i za mamę, i za tatę, za wszystkich. Zawsze szła do przedszkola i tym bardziej dzieci później mnie znowu nie lubiały, <laughs> bo byłam oczywiście... Moja mama, reagując na to wszystko, dostawała się dzieciom. Już wtedy musiała nauczycielka zareagować. Więc byłam kapusiem. <laughs> Jeszcze, że gruba, to i kapuś. Było naprawdę ciężko. W szkole podstawowej nie było lepiej, ponieważ to, że mieszkałam na wsi, wszystkie dzieci poszły do tej samej szkoły. Więc od przedszkola ciągło się to ze mną właśnie do szóstej klasy, bo jako że to była wieś, to wszyscy byli zjednoczeni tam, tak? Nauczyciele tym bardziej nie reagowali. Dzieci mnie biły. Tu już się zaczęła przemoc. Nie tylko psychiczna, ale i fizyczna. Dla nich było zabawne, jak mi na przykład stawili metalowe krzesło i miałam rozdarte plecy. I płakałam przez całą lekcję, nikt na to nie reagował. <laughs> Później się zaczęło, że zaczęłam sama siebie krzywdzić. Czyli wymuszałam wymioty, żeby tylko mnie puścili do domu, żebym nie musiała już być w tej szkole, żeby mnie nikt nie wyzywał, żebym była sama. Moja mama była codziennie w szkole, ale to nic nie dawało. Po prostu wysłali mnie do psychologa, że to ze mną jest problem, a nie z nimi. Czułam, że mi dokucza ta moja otyłość, ponieważ było ciężko ze wszystkim. Było ciężko wyjść, zostać niezauważona, że nie mogłam wyjść i być niezauważona. Każdy wytykał mnie palcami, każdy się ze mnie śmiał. Jadąc autobusem, ktoś, kto siedział z tyłu w autobusie, a ja na samym przodzie, potrafił krzyknąć: hej, gruba. Czyli to było przykre. No, nie mogłam, <laughs> ignorowałam to, tylko to i tak bolało, że no nie da się, to gdzieś tam zostaje w środku. Zanim podjęłam decyzję o operacji, to chciałam właśnie schudnąć sama. Czyli, że dieta, oczywiście fit, wszystko fit.
Sport, jazda na rowerze, spacery, wszystko, ale okazało się, że jednak mi to nie wychodzi, że zaczęły się problemy z moimi stawami. Już byłam w takim stanie krytycznym. Chodziłam do lekarzy, tylko lekarze od 13 roku życia miałam problem taki, że już naprawdę moje stawy nie wyrabiały. Ale chodząc do lekarza słyszałam, że jestem otyła, dlatego bo dużo jem. Że żadnych badań mi nie kazali zrobić, po prostu bo dużo jem, bo się nie ruszam, bo jestem zamknięta. Odchudzałam się kilkanaście razy. Na początku zaczęłam od lekarza, ponieważ moja mama zauważyła, że może być coś ze mną nie tak, ponieważ cała moja rodzina jest otyła. Moja ciocia, moja babcia, moja mama. Poszłam od zaburzeń metabolicznych do lekarza, ale on powiedział mi to samo. Kazał zrobić badania, powiedział, że mam insulinooporność, żeby schudnąć. Nie mogę pić mleka, muszę jeść owsiankę i biegać tak jak on. Bo on właśnie z takim efektem schudnął i wygląda tak, jak wygląda. Nie zapomnę tego do końca życia. Powiedziałam mu, że mam chore kolana, że moja rzepka nie trzyma mi stawów i samo chodzenie sprawia mi trudność, bo w każdej chwili mogę upaść. Powiedział, że jeżeli tak będę się tłumaczyć, to niedługo będę jeździć na wózku inwalidzkim. Walczyłam przez miesiąc, dał mi tabletki wspomagające. Walczyłam przez miesiąc i schudłam 5 kilo. Poszłam do niego i powiedziałam, że nie biegając, ja schudłam. I on mi nie wierzył. On postawił mnie na wadze, rzeczywiście schudłam. Tylko że to było chwilowe, bo zaraz moja waga, mimo że brałam tabletki, mój organizm się przyzwyczaił i znowu był wzrost, tylko że podwójny. Później zaczęłam jeździć do sanatorium. W sanatorium był wysiłek, zawsze musiałam być we wszystkim najlepsza, zawsze co tam, że 20 kilometrów muszę przejść. Ja przejdę, mimo że mnie bolą kolana, ja przejadę na rowerze 30 kilometrów. Zawsze dawałam z siebie wszystko, ponieważ myślałam, że ludzie myślą o mnie, że jestem gruba i nie dam rady. Tam zawsze gdzieś tam z tyłu w tej głowie jest, że no nie wytrzymasz, że nie dasz rady. I schudłam 10 kilo przez miesiąc. Tylko jak wróciłam do domu, to się niestety nie utrzymało, bo to były diety, nikt na to nie zwracał w domu u mnie uwagi, więc wszystko do mnie wróciło. Później zaczęłam chodzić do dietetyka. Co tydzień chodziłam do dietetyka przez pół roku. Bardzo kosztowne to było. Wydałam po prostu tysiące na to. I był efekt, bo schudłam 20 kilo. Rzeczywiście 5 posiłków dziennie, zdrowe, bez mąki, bez różnych składników. Oczywiście wysiłek, rower, ćwiczenia. Ale w pewnym momencie ta waga mi się zatrzymała. Że mimo, że brałam suplementy, mimo, że się odżywiałam dobrze, to ona się zatrzymała. Doprowadzałam się do stanów krytycznych. Były też takie, że mdlałam, będąc w pracy, bo miałam pracę fizyczną.
I moja mama powiedziała po prostu, że no nie mogę dłużej tego robić, bo siebie zamęczę. Moim zdaniem moja otyłość się wzięła przez to, że nie jadłam regularnie. To było coś takiego, że nie potrafiłam jeść przy ludziach. Bałam się, że będę oceniana, że dlaczego jem to, a nie powinnam. Więc cały dzień potrafiłam wyjść z domu o 7 rano, wrócić o 19, nic nie jeść, dopiero w nocy jadłam. Czyli wieczorem kolację miałam. I myślę, że to dlatego, bo naprawdę jako otyła osoba zawsze się ruszałam. Jeździłam na wszystkie zawody w szkole, lubiłam piłkę nożną, koszykówkę, siatkówkę, dlatego że jestem wysoka, to zawsze mnie kwalifikowało to. Ale nigdy nie rozumiałam tego, dlaczego właśnie dalej jestem otyła, mimo że tak dużo się ruszam. Na co dzień zajmuję się pracą. Zamknęłam się w takim swoim umyśle, że jestem prawie codziennie w pracy po 12 godzin. Teraz pracuję na dyspozytorni, w taksówkach, wysyłam ludziom taksówki. Ciężka jest to praca, ponieważ ludzie potrafią wszystko powiedzieć przez telefon, nie ograniczają się w słowach. Czasem mam wrażenie, że mają to jak telefon zaufania. Zamknęłam się w tej pracy, siedzę tam codziennie po 12 godzin. Nie lubię wychodzić na dwór, wolę jechać z samego rana, gdy jeszcze nikogo nie ma, jestem sama w autobusie i wracać, kiedy również już wszyscy są w domu, bo nie chcę, żeby ktoś zwracał na mnie uwagę. Wcześniej pracowałam na stacji benzynowej. Jak w każdej pracy są obowiązki i trzeba polecać pewne produkty. I ja nie mam na to wpływu, czy to będzie batonik, czy to będzie energetyk. I muszę po prostu wypełniać te swoje obowiązki, żeby szef mnie nie zwolnił. I proponując ludziom pewne produkty, oni do mnie powiedzieli, że ja powinnam przestać je jeść, ponieważ jestem otyła. Tak, i zawsze przy mnie wyszukiwali mi diety, jakie by mi pomogły. Czyli nie ma kroku, w którym bym po prostu nie mogła o tym zapomnieć. Moje życie poza pracą jest nudne. Wracam z pracy, zjem, idę spać, idę znowu do pracy. Nie mam czasu na nic, jedynie żeby wyjść z psem na wieczorny spacer i na tym wszystko się kończy. Nie mam chłopaka, nie mam nikogo, jestem sama, ponieważ nie potrafię się na nikogo otworzyć. Myślę, że każdy na mnie patrzy tak samo jak kiedyś na mnie patrzyli, że jestem bezwartościowa, że widzą we mnie tylko to, że jestem gruba. Tak się czuję właśnie, jako ten właśnie chodzący potwór, co kiedyś byłam nim w przedszkolu. Na operację zdecydowałam się dlatego, ponieważ zobaczyłam, że tym, jaka jestem i jak Jak moje życie wygląda, ranię swoich bliskich, ale chyba najbardziej siebie, ponieważ otyłość to jest choroba, jest to choroba, tylko za nią idzie wiele innych chorób. To nie jest tak, że jestem tylko gruba czy otyła. Mam też depresję, ponieważ to się wzięło z mojej otyłości, że nie byłam szanowana, nie akceptowali mnie, więc idzie za tym wiele innych chorób, z którymi muszę walczyć na co dzień. Ranię swoich bliskich poprzez właśnie, że mama się o mnie martwi, że nie wie, jaka jest moja przyszłość, nie widzi jej w ogóle, ponieważ ja sama jej nie widzę. Myślę, że ciężko jest, ponieważ każdej matce by było ciężko, jeżeli by słyszała, że jej córka chce umrzeć i że nie widzi siebie w tym świecie. Po prostu. Nie zdawałam sobie sprawy, że otyłość to jest choroba, ponieważ zawsze wmawiano mi, że to jest mój wybór, że to dlatego, że dużo jem, że to dlatego, że się nie ruszam. Nigdy nie brałam tego jako chorobę, że jak to, że ja mogę być chora na otyłość? No nie. Sprawę sobie z tego zdałam dopiero jak przyszłam tutaj na konsultację i lekarz właśnie powiedział mi, że mając BMI 43 mi będzie trudno schudnąć samej, bez niczyjej pomocy i że leki też mogą nie sprawić, że ja schudnę. I zapytałam się, że dlaczego, że wszyscy przecież wkoło chudną, to dlaczego ja nie schudnę? Powiedział mi, bo jestem chora, że to jednak nie jest moja wina całkiem, że ja mogę pić wodę i ja mogę być naprawdę dalej gruba, że to nic nie zmieni. Myślę, że nie boję się samej operacji. Boję się, co będzie po operacji, bo to jest, czuję się tak, jakbym się dopiero narodziła po tej operacji i miała się nauczyć chodzić po tym świecie, że ja wyjdę do ludzi, że ja będę inna, że oni popatrzą na mnie inaczej. To jest dla mnie na razie nieznana droga. Ciężko wrócić na ten tor właściwy, jeżeli 5 lat się siedziało zamkniętym w pokoju albo z pracy do domu. No, boję się chyba bardziej, co będzie po operacji. Chciałabym, żeby ludzie w podobnej sytuacji jak moja nie siedzieli w domu, po prostu coś ze sobą zrobili. Żeby znaleźli motywację, że to jednak nic złego się nie dzieje, że jednak może być lepiej, żeby nie myśleli, że to już jest ich koniec, że to jest dno. Chciałabym, żeby znaleźli motywację, żeby się nie zamykali tak jak ja i nie stracili swoich 5 lat życia, bo one nie wrócą nigdy, tylko żeby patrzyli w przód, żeby znaleźli to, co ja znalazłam właśnie, jak ten artykuł. Chciałabym być motywacją, o może tak powiem, chciałabym być motywacją dla osób, które mają depresję, są otyli i może nie wiedzą jak rozpocząć pierwszy krok.